To pytanie idzie jeszcze dalej. Dotyczy również tego, co podałaś jako drugi czynnik? Skoro Ziemia jest pod okupacją, ujarzmiona przez negatywne siły, czy to prawdopodobne, że inne planety również podzielają ten los? I czy one stanowią większość we wszechświecie? I dalej, czy pozytywne istoty pozaziemskie boją się nam pomóc? Dlaczego to do tej pory nie zainterweniowały? Były inne planety, które również były zniewolone jak my. Być może kilka takich jeszcze jest, ale u większości już tak nie jest. Też nie w Układzie Słonecznym. Nie, oni nie boją się na pomoc. To raczej ludzie ich się boją. Bo jest wiele filmów, w których chodzi o to, że istoty pozaziemskie napadają na Ziemię i chcą wszystkich zniewolić. I tak, są istoty pozaziemskie, które tego chcą, ale one już dawno tutaj są. I te inne, dobre, życzliwe, które nie chcą nam nic zrobić, one wiedzą, co dzieje się na Ziemi, ale tylko do pewnego stopnia mogą pomóc. Chociażby dlatego, że większość ludzi wcale nie wie, że istnieją istoty pozaziemskie. A to oznacza, że wielu rzeczy nie mogą zrobić. Gdyby nagle pojawiły się statki kosmiczne, większość ludzi wpadłaby w panikę. To by się nie powiodło. A inna sprawa jest taka, że pewnymi rzeczami muszą zająć się ludzie, bo to ich planeta. I ich odpowiedzialność. A inne rzeczy nie są możliwe, ponieważ nieświetliste istoty pozaziemskie nadal tutaj są. Mają jakby sieć wokół całej Ziemi i po prostu mają wiele pod kontrolą. To znaczy, mogłaby zaistnieć sytuacja, że siły światła chcą interweniować, ale strona przeciwna powie: Jak to zrobicie, to my zrobimy to i to? Tak, może tak być, ale to nie jest tak, że siły światła nic nie robią. Gdyby nic nie robili, ludzkość przestałaby już istnieć. To nie jest tak, że nie otrzymujemy pomocy. Tylko nie jest jej tyle, ile mogłoby jej być, gdyby ludzie byli bardziej świadomi. Ale ta pomoc jest. Też tak myślę. Uważam, że tak wiele rzeczy się nie wydarzyło. Które były zaplanowane, a wcale nie nastąpiły. Myślę też, że dla tych, którzy mają plany, które by się nam tutaj obecnym niezbyt podobały, że te plany się nie powodzą, nie tak, jak było to zamierzone. Tak, ale to nie tylko ma związek z istotami pozaziemskimi, ale również z ludźmi. Bo gdyby wszyscy ludzie na Ziemi popieraliby te dziwne pomysły, które mają pewne grupy, to bylibyśmy w całkiem innej sytuacji. To prawdopodobnie wszyscy mielibyśmy w głowie implanty i już nie byłoby gotówki. Bylibyśmy wszyscy monitorowani. I oni nadal chcą to zrobić. To jeszcze nie minęło. Ale teraz więcej ludzi o tym wie i nie zgadza się na to tak po prostu. Przypomina mi się teraz coś, o czym przedtem zapomniałam. Ale teraz to pasuje, ponieważ jesteśmy tacy niebezpieczni, bo tego nie chcemy. W Zielonej Świątki jest kongres, w którym uczestniczy wiele w cudzysłowie niebezpiecznych osób. Mogę tylko odradzić, nie bierzcie udziału ekstremalnie niebezpiecznych. Kongres ten odbędzie się w Volkshaus w Zurichu, organizowany przez Diekwer z Bern. Jest to dwudniowy kongres i jeśli chcecie się zapisać,. Kristina bierze udział również Anke Evers, ludzie z New Earth Manifesto. Daniel Ganser, Dieter Breurs i tak dalej, i tak dalej. Sorry, jeśli o kimś zapomniałam, inaczej trwałoby to za długo. Ale zajrzyjcie na www.dieql.ch, tam jest strona o kongresie. Byłoby fajnie Was tam zobaczyć.